Właśnie tylko, a jakie wielkie te mają. <gasps> To nie róż.
Jakie piękne. O.
To te nasze piwonie, tak jak my mamy.
To te nasze?
Tak.
Ale piękne.
Tylko może inny rodzaj. Te są to przy ogrodzie te.
No, ale piękne, nie?
Takie duże, piękne, no. Tylko inny rodzaj będzie większy, ale może i u nas takie jak się rozejdzie.
No, no, zobaczymy, nie?
No.
Idziemy do domu.
A i tu jakie, zobacz, ładne kwiaty mają też. Ładnie wygląda.
No tutaj nikt nie mieszka chyba teraz.
Irysy, irysy chyba.
Irysy, no.
No, irysy.
Śliczne, nie?
No, też ładne właśnie. Ładnie, tak każdy ma zadbane, ładnie tutaj porobione, no.
No, tutaj w miarę jeszcze. To nie jest Murzynowo, no tutaj.
Raczej tak, wiesz, czyściutko, raczej każdy, wiesz, trzeba sprzątać zawsze. Kosi się trawę, żeby to tak w miarę ten. Ładnie, ładnie.
Jeszcze kameruję nasz ogród trochę.
A zamknięta jest furtka, ale u nas piękna teraz tabliczka. Overly Affectione Shih Tzu and Dudy.
<laughs> Dobra, otwieraj. No, kilka filmów i to trzeba to też, że to zejdzie, że zanim przesłać. Rybki tam siedzą gdzieś z boku? Co tam patrzysz? Tam wody prawie nie ma w tym.
Gdzie tu?
No.
A jak to? A jakim cudem? To się nalałaś gdzieś.
No wyparowała albo coś, nie wiem. Mhm.